Tegoroczny maturzysta, który zdominował polską scenę SQUARE-1. Jego wyniki, nieosiągalne dla polskich speedcuberów, lokują go na czwartym miejscu światowego podium. Mowa oczywiście o Michale Krasowskim, zawodniku, który w speedcubingu odnalazł swoją niszę. Czy cykl oficjalnych zawodów pozwoli mu awansować w światowym rankingu, a może na horyzoncie pojawi się nieoczekiwany konkurent? O tym wszystkim dowiecie się w tym materiale. Serdecznie zapraszam. Występ jednego aktora. Tak w skrócie można opisać polską scenę SQUARE-1. Ty od 2017 roku zaliczyłeś tylko dwie drobne wpadki, gdzie nie uzyskałeś pierwszego miejsca. Jak wygląda twoja motywacja do pracy przy tak niskiej konkurencji?
Znaczy no motywacja, to można powiedzieć, że Square'a zacząłem trenować, no wstrzeliłem się taką niszę, kiedy jeszcze Józek miał rekord Polski, tam chyba jakoś 13,29, nie pamiętam dokładnie setnych. No i też motywacją było to, że w listopadzie 2015 roku Mofanger wypuściła swojego pierwszego Square'a Kii. No i też to był taki chyba największy przełom sprzętowy. No i też moją inspiracją do treningu był były rekordzista świata Brandon Lin. Też zawsze mnie to fascynowało, ten jego sposób układania i też robiło na mnie to wrażenie. Był taki okres, że z zawodów na zawody robił WR-y. No i też czasami jak mi się nie chce układać, bo oczywiście bywają takie dni, no to patrzę sobie na, wystarczy, że spojrzę na jakieś tam ułożenia też najlepszych topowych skorców typu Rasmusa Stubbe-Tefsena, aktualnego rekordzistę Europy.
Zasugerowałeś już, że twój początek ze Square'em wziął się z pewnego rodzaju niszy. Tak samo tutaj było z Krzyśkiem Boberem, on też zauważył w Blindzie, że jest pewna nisza. Długo się zastanawiałeś, czy złapać tego Square'a, czy nie, bo jednak miałeś podejście w 2015 roku, kiedy tam było jakby singiel 42, tam nawet średniej nie dokończyłeś. Potem było 2016 rok, to było już średnio około sub 30 z singlem sub 20, no potem ten progres już twój znamy. Miałeś kilka podejść do Square'a.
Pierwsze myśl, żeby trenować Square'a, pojawiły się dopiero tam po zawodach World Cube Masters 2015. Tam chyba zrobiłem single jakoś 19 i byłem z tego bardzo zadowolony. No i chyba stąd się wzięło to, że no teraz jest, że jestem w tym miejscu, gdzie jestem. Może to to głupie, że przez dobrego singla zacząłem ten prawie singiel zmotywował mnie do trenowania tej konkurencji, no ale jak widać podziałał, no i no od tego momentu no już regularnie ćwiczę tą konkurencję.
Grzegorz Prusak, Piotr Michał Padlewski, Michał Halczuk i ty. Tworzycie, jakby nie patrzeć, historię polskiego Square'a. Ja chciałbym się zapytać o tą zmianę wart, o której już powiedziałeś. Wyprzedziłeś Michała Halczuka. Czy ta wasza rywalizacja w jakiś sposób na ciebie wpłynęła?
Z Józkiem no to konkurowaliśmy no dosyć krótko. Takie moje pierwsze myśli o robieniu NR-a pojawiło się dopiero jakoś końcówka 2016, a też 2017 rok.
Też wrócę do finału PN-ów 2.16, gdzie tam no, po pierwszych czasowach doliczyła mi się 12 i wtedy myślałem, no fajnie było zrobić NR-a, no ale jednak brak doświadczenia zrobił swoje, no i no nie, to jest tak, że skończyłem na trzecim miejscu. Też na Staszic Open 2.17, no to w finale Square'a, no to była taka sytuacja, może jeszcze niektórzy ją pamiętają, tam chyba na czwartym solwie, no był bardzo prosty scramble i wtedy mogłem pobić ówczesny rekord Europy jakiegoś tam Włocha, nie pamiętam jak się on nazywał, to był bardzo stary ER, no ale niestety upadł mi timer. A jak głupi, zamiast zatrzymać ten timer na podłodze, to ja najpierw podniosłem go z podłogi, wsadziłem na miejsce i dopiero zatrzymałem. Wtedy zamiast over 7 zrobiłem jakąś dziesiątkę chyba? Nie pamiętam dokładnie. No i wtedy chyba pierwszy raz z Józkiem wygrałem. No a tak to potem, no Józek chyba już, ten potem już nie trenował, takie mam wrażenie. Bardziej się skupiłem tam na rywalizacji. Też przez jakiś czas rywalizowaliśmy z Grzesiem Szmigajem, też był dobrym square'owcem. W sumie nadal jest, tylko na złoty nie jeździ.
Te dwie wpadki, o których powiedziałem, zabrali ci pierwsze miejsca na PN-ach Francuz Clemens Cherblot i Daniel Wallin, Szwed. Jak na to zareagowałeś, że zagraniczni speedcuberzy okazali się lepsi?
Generalnie to jakoś za bardzo się tym nie przejąłem, bo no moim celem było no, wygrać te PN-y i zostać mistrzem Polski, no, co mi się udało. No tutaj PN-y 2.17 tutaj w pierwszej rundzie zrobiłem NR-a w singlu i średniej, no to było fajnie, no to było bardzo no, fajne wyniki. I no wtedy Klement chyba był jakoś drugi albo trzeci. Też nawet przed zawodami, przed tymi, dobra, powiedzmy, powinienem poprawnie powiedzieć pewno w listopadzie. No to też nawet nie wiedziałem, że Klement jest taki dobry w square'ze, to jakoś nie przejmowałem się tym za bardzo, a to, że wygrał ze mną, to jakoś nie robiłem, jakoś nie miałem z tym problemu za bardzo. A teraz jeszcze wracając do PN 2.18, no i to jeszcze wróćmy do pierwszej rundy, bo tam to były jaja totalne. Chyba to był PN 2.18, chyba to był mój w ogóle najgorszy start w ostatnich latach w square'ze, gdzie tam chyba zrobiłem jakąś trzynastkę średnią, gdzie zawody wcześniej zrobiłem NR-a w średniej 7,80, gdzie to był naprawdę potężny skok i chyba pierwsze poważniejsze wbicie się do czołówki światowej. To w pierwszej rundzie PN 2.18 nie dość, że Daniel Wallin jeszcze mnie wyprzedził, też wyprzedził mnie Jan Zych. W ogóle były, też się jakoś nie przejąłem, ale w finale no to już stres, no to już szedł potężnie, no bo pierwsze dwa sobie totalnie skiepściłem, no zrobiłem tam jakąś dziesiątkę i dwunastkę.
No, jaki czas Daniel Łoni robił też jakoś nie interesowało mnie to za bardzo, ale to, że w pierwszych dwóch słowach Mateusz Szyk zrobił ósemkę i dziewiątkę, a to już no, dotarło do mojej głowy to, że oj, mogę przegrać, mogę nie zdobyć tego tytułu mistrza Polski. No ale jednak no, udało mi się tam naprawdę na finale tych panów do 18 naprawdę bez mnie uratował przed porażką z Mateuszem.
Patrząc na średnią, jesteś czwarty na świecie z średnią sub 7. Do pierwszego miejsca brakuje ci 43 setnych. Powiedz mi, jesteś w stanie osiągnąć pierwsze miejsce na świecie?
No myślę, że jestem w stanie jak najbardziej, tylko wiadomo, muszą zadziałać na zawodach dwa czynniki. Po pierwsze stres i też no, nie oszukujmy się, muszą podejść scramble. No jeśli no nie będę miał, jeśli nie będę się stresował, a będą słabe scramble, no to nic z tego nie wyjdzie. Tak samo w drugą stronę, jeśli będą dobre scramble, ale mnie stres zje, to też będzie tak średnio. Ale to jest ta różnica między mną a rekordzistą świata Davidem Epsteinem, no jest zauważalna, no wbrew pozorom na tym poziomie już każda dziesiąta robi różnicę. I jest ta różnica zauważalna, ale nie jest jakoś nie do pobicia, to jest do pobicia jak najbardziej. No, średnia sub 6 już mogłaby być poważną barierą, żebym mógł ją pobić.
Jakie są twoje teraz domowe wyniki?
Takie domowniki jakoś okolice niskiej szóstki, 6,0, 6,0, 6,20.
Porozmawiajmy o sprzęcie, bo wydaje mi się, że w Square'ze to ma kluczowe znaczenie. YJ, MGC, Volt albo Little Magic modowany przez Michała Halczuka, na której obecnie układasz, bo na tym modzie od Michała robiłeś znakomite wyniki.
Tak, robiłem znakomite wyniki, ale układam obecnie na Square'ze MGC teraz obecnie. Znaczy, brałem tego Square'a dlatego, że po prostu był nowszy, a nie, no bo mój obecny Yuxin jest dosyć wyjechany. I też Square, ten nowy MGC, no, ma znacznie lepsze ścianie skrętów niż taki Yuxin modowany przez Józka. Każdy Square no, ma swoje wady. W Volcie V2 łamią się narożniki. A wadą Yuxina no to jest to, że trzeba go często czyścić. No chyba, że ktoś potrafi na takim zamolem układać, no to spoko. A wadą Square'a MGC jest to, że ma za silne magnesy na slice'ie. Przynajmniej ja dostałem wersję prototypową, nie wiem jak to jest w wersji finalnej. Na pewno różnica jest to, że w finalnej wersji Square MGC plastik jest frosted, a ja dostałem wersję z gładkim plastikiem. I też nie jestem pewien, czy magnesy może nie są słabsze w tej finalnej wersji, ponieważ no, zwracałem uwagę, YJ-owi, że no magnesy są za mocne, przynajmniej na slice'ie, bo na warstwach U i D no to są przynajmniej dla mnie w porządku.
Próg wejścia do Square'a według Ciebie jest jaki w porównaniu do tych innych oficjalnych konkurencji? Wydaje mi się, że jest taka pewnego rodzaju bariera nowych speedcuberów za złapanie się za Square'a.
Square jest specyficzną konkurencją, jako jedyna z oficjalnych konkurencji jest zmiennokształtna, a jakoś mnie to nie przeraziło. A jeszcze więcej, też nie zastanawiam się nad progiem wejścia w zeszłych latach, po prostu układałem swoje. Tam jak wziąłem sobie za trening od września do 15, no to nie wiem, chyba jakoś nam jakoś kwiecień, jakoś przełomu pierwszego, drugiego kwartału 2017, no to już miałem wyniki na poziomie ówczesnego NR-a. No i też w tych latach to próg wejścia był dosyć niski, bo tak naprawdę no, Square nie był zbyt popularny w Polsce, szczerze mówiąc.
Od czego powinien zacząć taki speedcuber swoją przygodę ze Square'em? Od jakich metod?
W Square wyróżniamy no, dwie główne metody. Pierwsza no, to jest Van der Berg. No i w tej metodzie najpierw układamy kształt, potem orientujemy narożniki, potem krawędzie, a następnie permutujemy narożniki, a potem krawędzie. A drugą metodą to jest Lean. No i pierwszy etap jest taki sam jak Van der Bergu, czyli przywrócenie kształtu. No i tutaj w linie potem układamy pierwszy bloczek, tak jak w RU, potem układamy drugi bloczek plus jedną z krawędzi pozostałych. Potem układamy ostatnią krawędź dolnej warstwy, jednocześnie permutując narożniki górnej warstwy. No i potem zostaje nam permutacja krawędzi. Jeszcze oczywiście w linie mamy coś takiego jak PLL plus 1, czyli etap orientowania ostatniej krawędzi łącznie z układaniem narożników plus permutacja krawędzi, to robimy wszystko jednym algorytmem. I tego w całości chyba nauczy się Helmer Evers, czyli obecny kolista w Szwecji, który ma jakoś 7,21 średnią. A też jeszcze wróćmy do ulepszeń Van der Berga. A jeszcze bym zapomniał o oczywiście najważniejszym ulepszeniu do obu metod, czyli Cube Shape Parity. W tej metodzie no to układamy parita podczas układania kształtu i to bardzo ułatwia układanie, no i progres jest znacznie szybszy. No i progres jest znacznie szybszy. I też jeśli chce się myśleć o dołączeniu do czołówki, no to CSP no to jest takie must have, bym powiedział. No jeszcze wróćmy do ulepszeń w metodzie Van der Berg, no to orientacja krawędzi i rogów możemy zastąpić jednym etapem, czyli OBL-em, a permutację krawędzi rogów możemy zastąpić PBL-em. No i ich jest trochę dużo, bo ich jest 967 przypadków, pod warunkiem, że znamy CSP. PBL-a możemy nauczyć się na dwa sposoby, robiąc dwoma krótkimi algami i do tego ma świetny poradnik Samuel Funk na YouTubie znany jako CubeMaster, ale też możemy nauczyć się każdego ze wszystkich 967 algorytmów, tylko moim zdaniem jest to nieopłacalne, bo to, że niektóre algorytmy są strasznie niewygodne, wolne, Też w niektórych przypadkach no, PB lepiej jest zrobić na dwa razy.
Powiedziałeś już o poradnikach na YouTubie. Tutaj mam wrażenie, że jest bardzo duży odzew ze strony środowiska speedcubingowego w Polsce, jeżeli chodzi o obszerny tutorial do Square'a na polskim YouTubie. Czy ty zamierzasz zrobić taki poradnik kiedyś, jako czołowy zawodnik Square'a w Polsce?
Jak będzie mi się chciało, no to zrobię, bo obecnie jestem, nie ukrywam, jestem trochę leniwy, mi się nie chce tego poradnika robić, aczkolwiek no zdaję sobie sprawę, żeby się przydało, bo że warto byłoby zrobić taki poradnik, bo wielu osobom mogłoby się przydać, tym bardziej, że na polskim YouTubie no to nie ma za bardzo poradników do Square'a.
Zahaczmy teraz o PPO, Puchar Polski. Nie da się nie zauważyć, że zarówno po pierwszej edycji, jak i w drugiej kilka nazwisk przewia się takich samych w topce. Jest to Magda Pabisz, Łukasz Burliga i ty. W tej edycji jest troszkę inna kolejność, jest Magda Pabisz, ty i Łukasz Burliga. Jak już uzgodniliśmy z Magdą, kluczem do sukcesu jest multikonkurencyjność. Do twoich mainowych konkurencji zalicza się nie tylko SQUARE-1, ale również Skewb, tradycyjna trójka, no i nawet Clock. Powiedz mi, czy to, że umiesz układać jedną układankę perfekcyjnie, wpływa na ciebie w jakiś sposób, że ułatwia ci to układanie innych kostek?
Może pod względem, jak mam jakąś trudną sytuację podczas startu, bo jeśli ma się, chyba znamy wszyscy tą klasykę, że w finale jest, jeśli ma się trzy dobre, znaczy załóżmy, że mamy taką sytuację, no mamy trzy dobre czasy, to jest szalenie trudne, to jest szalenie trudne, bo w zasadzie można zrobić 2 DNF i bajo jajo. No jeśli mówimy na przykład o jakoś, czy czwórka jakoś wpływa na piątkę, no to może pod względem Lookaheada. No to Lookahead tutaj na przykład w takiej czwórce i piątce jest kluczowy, że w każdej konkurencji jest kluczowy, mimo wszystko. Ale też nie chodzi o to, no myślę też jest kluczowa płynność ułożeń, a nie spalenie TPS-em, bo możemy równie dobrze szybko zrobić jakiś ruch i potem mieć no, długą pauzę, a osoba, która układa wolniej, ale płynniej, no to z automatu będzie miała lepsze czasy.
Zawody online w pewien sposób jeszcze bardziej uwypukliły tę twoją przewagę nad innymi zawodnikami, jeżeli chodzi o konkurencję SQUARE-1. Twoje finalne ułożenia średnie często się różnią o prawie 3 sekundy od kolejnego zawodników, ale chciałbym Cię tak jakby o coś innego zapytać. Czy Ty w tym gronie zawodników startujących w Pucharze Polski doszukujesz się przyszłych, przyszłych mistrzów?
Jeśli patrząc na ten rok, no to nie. Ale jeśli wrócimy do zeszłego roku, do zeszłego Pucharu Polski Online, no to tam regularnie Kuba Hamkał startował. To on ma, myślę, że chyba jako, ryzykuję stwierdzenie, że jedyna osoba w Polsce potencjał, żeby mnie dogonić. A wiadomo, to jeszcze musi bardzo dużo pracy włożyć, żeby dojść do mojego poziomu. Ale też z tego co wiem, to Kuba też nie za bardzo trenuje, a trening jest kluczowy, żeby no, osiągać jak najwyższe czasy.
Jak dużo czasu teraz poświęcasz na swój trening?
No teraz na trening no to poświęcam więcej czasu niż wcześniej, no bo zawody stacjonarne za horyzontem. Tak czasowo no to nie wiem, ale tak obecnie skoro to układam, nie wiem, 200 ułożeń dziennie, aczkolwiek no też sami też trzeba uważać, żeby się nie przemęczyć, bo nic dobrego z tego nie wyjdzie. Też kluczowy to też jest odpoczynek, żeby wiedzieć, kiedy odpuścić.
Za horyzontem właśnie zawody stacjonarne w Bełżycach, 3-4 lipca. Czy już możemy otwierać szampana na jakieś rekordy, które pobijesz na tych zawodach?
Tutaj kluczową kwestią to będzie to, jak się będę czuł po szczepieniu, bo 2 lipca mam drugą dawkę. Bałem się tego, że mnie ta druga dawka rozłoży niestety, aczkolwiek to pierwsze miejsce nie było, więc aczkolwiek no to jak się będę czuł, no to akurat jest loteria, nie? No i też wracając do jakiegoś nastawienia robienia rekordów, no to teraz no staram się nie nastawiać na takie, na to, że o, zrobię na takie zawodach WR-a. Tym bardziej, że doświadczenie mnie nauczyło, że to jest bardzo zgubne. No, z otwieraniem szampana, no to raczej bym się wstrzymał. No ale jeśli jakiś rekord wpadnie, no to fajnie. Z moim głównym celem to będzie po prostu nie przegrać. A jak się jakiś rekord zdarzy, no to spoko.
Jesteś tegorocznym maturzystą. Po pierwsze, jak ci poszło? Po drugie, jak przygotowanie się do egzaminu dojrzałości wpłynęło na twoje hobby, jakim jest speedcubing? Czy połączyłeś te dwie sfery swojego życia?
Raczej się udało połączyć, ale to głównie dlatego, że to jest edukacja zdalną, bo gdyby edukacja była stacjonarna, to znając życie pewnie bym prawie w ogóle nie układał, a tak to układałem, to prawda, układałem znacznie mniej przy nauce do matury, ale nie, ale no jakoś coś tam dało się poukładać. A co do tego, jak mi poszło, to ja to mam nadzieję, że 30% z polskiego, a wszystko inne, no to co będzie, to będzie.
Czy ty jako mieszkaniec Radomia jesteś kibicem Radomiaka Radom, które w tym sezonie awansowało do Ekstraklasy z Fortuna pierwszej ligi?
No oczywiście, że jestem.
Niech ten optymistyczny akcent awansu Radomiaka będzie zwiastunem przyszłych rekordowych wyników Michała, zarówno z matury, jak i w konkurencji Square One. Lada dzień startują Bełżyce, czyli pierwsze popandemiczne oficjalne zawody. Pomimo mojej nieobecności chciałbym wszystkim moim widzom życzyć powodzenia. Napiszcie w komentarzu, z jakim założeniem jedziecie, a po zawodach napiszcie, jak wam poszło. Dzięki, że wytrwaliście do końca, zapraszam do kolejnych odcinków, nie zapomnijcie o subskrypcji, naciskajcie dzwoneczek, a my widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!